Cześć, jestem Malena. To jest mój mąż.
Dzień dobry.
To jest moja kochana szarańcza. A to są moje kroniki zarazy. Odcinek pierwszy. Oczekiwanie.
24 stycznia 2020. Piątek. Pierwszy przypadek koronawirusa w Europie. Koronawirus.
Koronawirus? Proszę cię. Więcej ludzi umiera na grypę, raka, z głodu i głupoty.
4 marca 2020. Środa. Wirus dociera do Polski.
Wirus dociera do Polski. Całą uwagę skupia na sobie pani z sanepidu, która dzięki brawurowemu występowi staje się jednodniową królową internetów.
Nie całujcie się z nikim, kto wykazuje objawy infekcyjne i nie jest mężem, tak? A nawet może i z mężem też nie, bo po co chłopa tam zarazić, tak?
8 marca 2020. Niedziela.
Spotykamy się ze znajomymi i ich dziećmi. Pół dnia spędzamy w galerii sztuki, tarzając się po poduszkach, oddychając wspólnym powietrzem, dotykając klamek i poręczy oraz niechybnie plując na siebie. Nasze drogi przecinają się z drogami setek ludzi. A, najlepsza jest sala z fruwającymi karteczkami. Tysiące małych kwadracików wiruje w powietrzu, przechodzi z rąk do rąk, przykleja się z ust do ust, wpada pod ubranie. Na każdej jest jakaś literka. Gdyby to był film, zapewne ułożyłyby się w napis COVID-19.
9 marca 2020. Poniedziałek.
Do starszego przychodzi koleżanka. Wracamy razem ze szkoły tramwajem na luzie. Cieszę się, że rodzice dziewczynki nie wariują i nie zabronili nam jechać środkami komunikacji miejskiej. Wieczorem przychodzi po nią tata.
Nie wita się z nami jak zawsze. Od razu biegnie umyć ręce, a drzwi do łazienki otwiera łokciem. Temat jest tylko jeden. Trochę nas to wszystko bawi, aczkolwiek to spotkanie jest cezurą nowego.
10 marca 2020. Wtorek. Coraz więcej przypadków wirusa w Polsce.
Robi się dziwnie. Trochę się denerwuję, ale jestem też podekscytowana sytuacją. Wieczorem jadę na spotkanie z przyjaciółmi tramwajem. Zastanawiam się, czy to rozsądne, ale nie chcę siedzieć w domu.
Tylko się tam nie całuj.
Obiecuję się nie całować, po czym całuję się z raz, dwa, cztery, pięcioma osobami. Nie umiem powiedzieć, nie zbliżajcie się. Ciągle to dla mnie dziwne, niegrzeczne.
11 marca 2020. Środa.
Wirus się rozprzestrzenia. Odwołują wszystkie masowe imprezy. Zamykają kina, teatry, szkoły. Zaczynają krążyć plotki o rychłym zamknięciu miasta, granic kraju. Odwołują część lotów. Czuję się jak w pilotowym odcinku jakiegoś apokaliptycznego serialu. Ponoć ze sklepów znika jedzenie. No, u mnie pod domem jest wszystko, no. Może papieru toaletowego trochę mniej. No, nie robię wielkich zapasów, jakoś nie czuję, żeby to było konieczne. Od jutra zamknięte szkoły, będzie hardcore.